Oni jeszcze nie wiedzą, że wojowanie w internecie z szamanami doprowadzi ich do założenia firmy i że dzięki firmie będą budować zdrowe i sprawne społeczeństwo. Oni jeszcze nie wiedzą, że zadowolenie ich podopiecznych będzie tak wysokie, że w pierwszym roku zatrudnią kilku dietetyków do firmy. Oni jeszcze nie wiedzą, że na drugim roku studiów stworzą szkolenia stacjonarne, na które łącznie przyjdą tysiące dietetyków w całej Polsce. Oni jeszcze nie wiedzą, że z uwagi na prowadzenie własnej firmy i rozwój pół roku później uwalą studia na gotowaniu pierogów i będą musieli powtarzać rok. Oni jeszcze nie wiedzą, że 5 lat później na uczelni, na której nie zdali, otrzymają propozycję prowadzenia zajęć dla studentów dietetyki. Oni jeszcze nie wiedzą, że mimo kłód pod nogami napiszą książkę, która sprzeda się w nakładzie ponad 20 tysięcy sztuk i zostanie bestsellerem. Oni jeszcze nie wiedzą, że sportowcy, z którymi współpracują, będą co miesiąc zdobywać dziesiątki medali mistrzostw świata, Europy i Polski. Oni jeszcze nie wiedzą, że mimo uśmiechu na zdjęciach podejmą inwestycje w technologię, na której stracą 700 tysięcy złotych netto. Presja powoduje, że zastanawiają się nad odbiciem od biznesu. Oni jeszcze nie wiedzą, że mimo zawirowań podopieczni nadal będą oceniać ich współpracę w Google na 5 na 5. To napędza ich do działania. Oni jeszcze nie wiedzą, że nie każdy projekt jest sukcesem i że catering dietetyczny upadnie po 3 miesiącach funkcjonowania. Oni jeszcze nie wiedzą, że ich konferencje okażą się najlepsze w Polsce, a do tego otworzą studia podyplomowe z dietetyki sportowej i klinicznej. Oni już wiedzą, że mają najlepszy zespół dietetyków po studiach, który przez te lata nauczył ponad 20 tysięcy podopiecznych, co to znaczy jeść normalnie i osiągać więcej.